Przed sześcioma laty przypadkowo trafiłam do kafejki na warsztaty malarskie. Już nie pamiętam dokładnie, dokładnie kogo. Dziewczyna się nazywa Anita, ma polskie korzenie, a informację o warsztatach dostałam przypadkowo od mojej sąsiadki, którą gdzieś tam, która gdzieś tam nieopodal mieszkała. W zasadzie nie byłam uczestniczką, po prostu był termin, wpadłam na niego, porozmawiałam z Agatą i potem jakoś się to rozwinęło, też do końca nie pamiętam już jak. Um, po prostu nawiązałyśmy kontakt i zostałyśmy w tym kontakcie. Są w planach dwa różne rodzaje. Pierwsze odbywają się już od kilku lat, nazywają się Recycling Art by Alex i w sumie mam stałych gości. Informacja jest również w sieci, zgłaszają się czasami nowe osoby i jest termin, wymyślamy gdzieś tam wspólnie z moimi stałymi już uczestniczkami, uczestnikami tematy. Staram się tak robić na bieżąco zgodnie z um, czasem w roku, na przykład wakacyjne, świąteczne, um, jesienne, z wydrążaniem dyni i lampionami przykładowo, albo po prostu na życzenie, jeżeli ktoś bardzo lubi jakąś technikę, to, to możemy, jakby to powiedzieć, w ramach kompromisu powtórzyć w zależności od tego, od potrzeb uczestniczek, uczestników. A drugie, które właśnie się zaczęły, są po prostu nauczaniem podstaw rysunku i docelowo malarstwa. Wiele osób chciałoby nauczyć się prawidłowo rysować i, i, i ja im staram się w tym pomóc. Uczestnicy, którzy, którzy przychodzą na moje warsztaty, są i pols- z polskiego pochodzenia, i, i niemieckiego. Staram się w obu językach je prowadzić w, w miarę możliwości. Część, częściowo są też osoby, które z, um, znają mnie z kafejki, czy dowiedzieli się właśnie przez SprachCafé Polnisch o tych warsztatach i te osoby, powiedzmy sobie, mają jakiś kontakt z językiem polskim, ale są, na, są pochodzenia niemieckiego.
Jeszcze nie pomyślałam, nie miałam w takich planach jakby wystawy, jakby dokumentującej rzeczy, które tam powstawały. Są dosyć spontaniczne i to są rzeczy, które osoby biorą ze sobą do domu głównie i nawet nie miałam w głowie tego, żeby, żeby w planach czy tam w idei, żeby stworzyć z tego jakąkolwiek wystawę do tej pory, do dnia dzisiejszego. Może w przyszłości zobaczymy. To, to, to zależy od tego, czy są na to chętni, czy osoby chcą uczestniczyć. Zajęcia z rysunku i malarstwa, one się dopiero zaczęły. Może w przyszłości, jak to się bardziej, powiedzmy sobie, rozkręci, um, będzie więcej prac, to możemy na ten temat troszeczkę porozmawiać. W tym momencie to są, jesteśmy na, po dwóch warsztatach. Tak, chciałabym e, więcej osób, które będą czerpać przyjemność ze sztuki. I z otwartymi głowami, i z chęciami do pracy.